Nierówność z treści zadania to nierówność liniowa. Pod spodem mamy cztery propozycje zbioru rozwiązań tej nierówności. Możemy zatem po prostu rozwiązać nierówność i wybrać właściwe rozwiązanie, albo, od czego właśnie chcę rozpocząć, wykorzystać te propozycje zbiorów rozwiązań i na tej podstawie szybko i dosyć krótko, właściwie w jednej linijce, rozwiązać to zadanie. Pomysł jest bardzo prosty. Mamy tutaj zaprezentowane cztery przedziały nieograniczone na lewo albo na prawo od pewnej liczby brzegowej. Jeśli podstawimy w miejsce x właściwą liczbę brzegową, to lewa strona i prawa strona naszej nierówności będą sobie równe. Zatem podstawmy na przykład 1/14, co może wydawać się nieco bardziej kłopotliwe od podstawienia 1/2, ale jak się za chwilę okaże, akurat to podstawienie jest najlepsze. Po podstawieniu lewa strona przyjmie taką postać. No i tak, tutaj możemy skrócić przez 2, co nam daje w mianowniku 7. I rozszerzmy ten pierwszy ułamek przez 14, to znaczy pomnóżmy licznik i mianownik przez 14, a ten drugi ułamek rozszerzmy przez 7. To nam daje w efekcie już takie uproszczone wyrażenia. 27 czterdziestych drugich dodać 6 czternastych. Tymczasem po prawej stronie jest x, czyli 1 czternasta, no i już widzimy, że lewa strona jest większa od prawej strony. Dwa proste wnioski. Po pierwsze, liczbą brzegową nie jest 1 czternasta, czyli od razu odpuszczamy sobie te dwa przedziały. A po drugie, 1 czternasta nie spełnia tej nierówności. Zatem przedział, który zawiera 1 czternastą, to nie jest dobry przedział. Odpada przedział A i w ten sposób dostaniemy poprawną odpowiedź w punkcie D. Dla porównania przeprowadźmy jeszcze podobne rozumowanie. Gdybyśmy na początek podstawili 1 drugą, to daje taką różnicę. Tutaj mamy od razu uproszczenie, ponieważ dostaniemy 1 minus 1, czyli 0, co daje po prostu ten pierwszy ułamek 3 drugie dzielone przez 3. Dostaliśmy 1 drugą, czyli prawą stronę. To oznacza, że 1 druga jest właściwą liczbą brzegową. To jeszcze niestety za mało, aby wskazać rozwiązanie. Musimy sprawdzić jeszcze inną liczbę, na przykład dwójkę. Opłaca się wziąć dwójkę, ponieważ zerujemy pierwszy licznik, czyli pierwszy ułamek. Ten drugi ma wartość minus 3 drugie, co jest od dwójki, czyli od prawej strony mniejsze. Zatem dwójka należy do zbioru rozwiązań. Poprawna odpowiedź jest w punkcie D.
Przejdźmy teraz do rozwiązania naszej nierówności. Po pierwsze mnożymy obie strony przez wspólny mianownik. Aby pozbyć się tych mianowników, mnożymy przez 6. To nam daje takie wyrażenie. No i tutaj uwaga, dwójka wzięła się z dzielenia szóstki przez trójkę. Z kolei trójka, przed którą mamy minus, wzięła się z dzielenia szóstki przez 2. Musimy pamiętać o tym, że wykonujemy operację na całych licznikach, zatem koniecznie te liczniki musimy spiąć nawiasami. Teraz wymnóżmy te iloczyny. W tym drugim przypadku musimy pamiętać, że przed trójką jest minus, stąd zmiany znaków i dostaniemy minus 6x dodać 3. Po uporządkowaniu nierówności x na lewo, liczby na prawo, dostaniemy taką postać. Teraz dzielimy obie strony przez minus 14, co oznacza, że zmieniamy zwrot nierówności, jak zawsze, gdy dzielimy czy też mnożymy przez liczbę ujemną. Jak widać, rozwiązanie tej nierówności nie jest ani trudne, ani długie, no i każdy maturzysta, rzecz jasna, musi umieć takie nierówności rozwiązywać. No ale w tym przypadku, kiedy mamy podane propozycje rozwiązań, szkoda byłoby ich nie wykorzystać, także tutaj zdecydowanie polecam to pierwsze, najsprytniejsze rozwiązanie.